Probówka diagnostyczna. Jednym punktem pomiarowym jednocześnie możemy sprawdzić zasilanie, jak i masę. Tak ona wygląda. Ma 7 metrów przewodu. W rękojeści są trzy diody świecące. Żółta, zielona i czerwona. Do tego jest bardzo ostra igła zamontowana w dyszy od migomatu. I zaraz pokażemy, co tym urządzeniem możemy sprawdzić. Bardzo ważna funkcja w tej probówce to zabezpieczenia przepięciowe. Są tu zamontowane zabezpieczenia, które powodują, że przepięcia nie zepsują probówki. Można nawet wkładać przewód pomiarowy do cewki wysokiego napięcia, do przewodu. Można tą probówką szybko posprawdzać impulsy wtryskiwaczy benzynowych, gazowych w dieslu, impulsy czujników Halla, czyli czujniki wałków, czujniki prędkości. Można szybko sprawdzić bezpieczniki, przejścia przewodów instalacji samochodowej. Obejrzyjcie film do końca, zobaczycie, jak to działa. Probówkę podłączamy do zasilania. Czerwoną żabkę podłączamy do plusa, czarną do minusa. Zapala się żółta dioda. I jeżeli sprawdzamy plus, to się świeci czerwona. Jeżeli sprawdzamy minus, świeci się zielona. Możemy się wbić w przewody. Jest bardzo cienka igła, także nie uszkadza przewodu. Probówką możemy posprawdzać impulsy wtryskiwaczy benzynowych, wtryskiwaczy gazowych. Można posprawdzać czujniki wałków, zasilania. Zaraz Wam pokażemy, odpalimy auto i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda w praktyce. W tej chwili auto pracuje na benzynie. Sprawdzamy zasilanie do wtryskiwacza. Zasilanie jest. W drugim przewodzie musi być impuls. Jest impuls. Przełącz na gaz. Sprawdzimy zasilania gazowe. Jest zasilanie. W drugim przewodzie musi być impuls. Najczęstszym przypadkiem braku iskry jest brak zasilania w cewce. Możemy to szybko sprawdzić. W tej chwili jest masa. I jest masa, czyli nie mamy w tej chwili zasilania. Musi być zasilanie i masa i w tym przypadku dwa sygnałowe przewody. Odpalimy auto, zobaczymy, jak to wygląda podczas pracy auta. Sprawdzamy zasilanie. Jest zasilanie. Jest masa. I w pozostałych dwóch przewodach musi być impuls. Jak widać na kamerze słabo, delikatnie dioda miga. Żeby to było widoczne bardziej, podłączamy plusową żabkę i wtedy widać, że ten impuls jest.
Z podłączonym plusowym zasilaniem też to widać, ale na kamerze jest to po prostu słabo widoczne. W wyłączonym zapłonie możemy posprawdzać przejścia przewodów, na przykład od przepływomierza do komputera. Każde dotknięcie pinu musi pokazać masę. Jeżeli któryś przewód byłby przerwany, tej masy po prostu by nie było. Tutaj mamy przepływomierz. Sprawdzimy to samo na zasilaniu do cewki zapłonowej. Jest przejście, jest, jest, jest. Kolejny przykład, sprawdzamy wiązkę od czujnika wałka na wyłączonym zapłonie. Wiązka dobra. Dalej sprawdzamy zasilania. Jeżeli w którymś pinie nie ma, nic nie pokazuje. Odpinamy jeszcze plusową żabkę. I tak, prąd jest. Bo jeżeli jest 5,5 V, to probówka tego nie pokazuje. Trzeba odłączyć plusową żabkę. Teraz sprawdzimy na odpalanym aucie. Sprawdzamy sygnał. Jak widać, sygnał jest, czyli czujnik wałka dobry. Tutaj sprawdzamy impulsy do wtryskiwacza Common Railu. Jak widać, impulsy są przemienne, plus z minusem. Ważna sprawa przy sprawdzaniu wtryskiwaczy diesla. Jeżeli mamy to napięcie wtryskiwaczy powyżej 60 V, to na zasilaniu żabek musimy podłączyć rezystory o wartości 1000 ohm, czyli 1 kOhm. Bardzo szybko diagnoza bezpieczników. Jeżeli na jednym pinie mamy plus, to na drugim też musi być plus, bez wyciągania. Dobry, dobry. Sprawdzimy teraz, co będzie, jak włożymy tutaj jeden bezpiecznik przepalony. Mamy w tej chwili włożony przepalony bezpiecznik, ten czerwony. Z jednej strony się świeci czerwona dioda, z drugiej strony nie świeci się wcale. Kolejny przykład sprawdzania bezpiecznika, tym razem na włączonym odbiorniku. Mamy zasilanie z jednej strony, a z drugiej strony pojawia się masa. Żeby bezpiecznik był dobry, na jednym pinie musi być plus i na drugim też musi być plus. Możemy sprawdzić zasilanie do tylnej szyby. W tym przypadku szyba jest włączona. Mamy masę z jednej strony, z drugiej strony też mamy masę. Kabel jest urwany, ewidentnie ruszam klapą i lampka mruga, czyli trzeba sprawdzić przewody. Chciałem nagrać, a tu patrzcie, co się stało. Sprawdzam, wszystkie przewody urwane. Jeżeli nie działa nam radio, możemy szybko sprawdzić, czy mamy zasilania. Czerwony jest plus, czarny minus. Tu trzeci powinna być pamięć, ale w tym przypadku akurat nie jest potrzebna. Mamy wyjście na antenę automatyczną. Po włączeniu radia powinien pojawić się prąd. I tak, włączyłem radio, prąd się pojawił. Tak.
Możemy wstępnie sprawdzić czujniki ABS-ów i czujniki wału, czy mają po prostu przejście. Tutaj mamy czujnik wału trzyprzewodowy, a tutaj mamy czujnik ABS-u dwuprzewodowy. Przygotowujemy sobie do tego przewód podłączony do masy i sprawdzamy przejście. Do jednego pinu dotykamy masę, do drugiego probówkę. Jest przejście, czyli czujnik jest dobry. Czujnik wału, tak samo, dwa przewody sterujące, do jednego pinu masę, do drugiego probówkę, jest przejście, czyli przewód jest dobry. Ekran akurat nie przewodzi prądu.